Czy kojarzycie może Siren Heada? Jest to dosyć straszny mob, który wygląda mniej więcej tak. Nawet w Minecrafcie jest on straszny, jak widzicie. A czy wiecie może, jak go przywołać? Otóż słyszałem taką minecraftową legendę ostatnio, że jeżeli zagracie w Minecrafta o 3 w nocy i zrobicie parę takich potrzebnych rzeczy, to wtedy zostanie on przyzwany. Teraz wgrałem świat, na którym występują różne bardzo dziwne rzeczy i zobaczymy sobie dokładnie na tym świecie, czy jeżeli wszystko to zrobimy, to to zadziała. Jeżeli lubicie tego typu odcinki, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, ponieważ codziennie o godzinie 10 pojawiają się naprawdę bardzo, bardzo fajne odcinki, więc chcecie chyba to wszystko razem ze mną, prawda, śledzić i przeżywać. A teraz przejdźmy do odcinka. No, co tam, Karol?
Więc jakby to jest ten znak, tak? To jest jakby początek szlaku Siren Heada.
Tak, to co tam widzimy, to jest początek wprowadzenia do legendy o Siren Headzie, stary.
O.
Ściemnia się już, czy wstaje słońce? Ściemnia się, o nie!
Ściemnia się, ściemnia się.
Najgorzej. Ej, słyszałeś, że na tym świecie o 3 w nocy zatrzyma się słońce w miejscu, w sensie księżyc?
No właśnie. A tak ogólnie w Minecrafcie? Czy na tym świecie?
No, podobno tak tutaj jest. Na tym, nie, na tym świecie, na tym świecie.
Aha, okej.
Tutaj coś powinno... O, jest. Chcesz przeczytać?
Aha, super, jakby, czy to jest jakiś żart?
O co chodzi?
To jest to koniec, jest napisane to koniec i to jest jakby wszystko.
Pokaż.
Czy to jest...
A na następnych stronach? Nie, tylko jeden page był.
Następna strona?
Teraz przewinąłem i nie ma nic dalej.
Super, jakby więc to jest początek przygody i jest napisane, to jest koniec. Ej, Jezu, a co jeżeli my jesteśmy na końcu szlaku, a nie na początku?
Jak to?
Czy to jest informacja, to jest koniec. A my zaczynamy. Czy my na pewno z dobrej strony tu przyszliśmy?
Myślę, że chodzi o to, że to jest koniec, nie wiem, świata? Albo coś w tym stylu.
Albo nas.
Koniec Minecrafta? No właśnie. Ej, Karol, widziałeś w ogóle to coś? Zobacz.
Czekaj, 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 wezmę tylko pochodnie, bo trochę się ściemnia. Co? Wiedźmę? Czy...
Nie.
Ej, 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 ej.
To tutaj.
To jest błotko.
Mi to...
Jest...
Jak to się nazywa? Pokaż.
Nic to jest. Ej, z tego wypadło zgniłe mięso?
Co? Co to jest? <gasps> O fu! To jest okropne.
Co jest grane?
Ej, widzisz tam tych typków?
No jakieś...
O nie! Biegnie, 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 biegnie!
Ej, co to biegnie?
Nie wiem.
Co to jest? Ej, dobra, możemy to trafiać i... Czy ty masz takie strzały, które podświetlają innych?
Tak, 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 tak.
O, ale kozacko, dobra, to jest dobry pomysł, żeby je wziąć. Nie wiedziałem o tym, że takie masz. Dobra. Czym to w ogóle jest? Jakby nie miałem okazji przyjrzeć. I jakieś szkło. <gasps> Czy to jest to?
O nie, to jest coś innego.
Nie, to jest coś innego. Co to ma być?
Nie mam pojęcia.
Weź zobacz, bo ja...
Kolejna książka.
No, patrz, co tam jest napisane?
Pokaż. Pamiętaj, wyłącz grę o 3 w nocy. A my włączyliśmy ją o 3 w nocy. A tutaj jest napisane wyłącz.
No tak, już jest trzecia, stary, 0, 0,5 stary już jest właściwie.
Kurczę. Pod żadnym pozorem nie zbieraj ścierwa. Co?
To jest...
Brzmi obrzydliwie.
A to jest to! A to jest to!
Ścierwo to jest padlina, przecież to jest zgniłe mięso, no.
To jest to! Zgniłe mięso, tak, czekaj, pokaż mi to.
Nie zbieraj tego, nie zbieraj tego. Czekaj, czekaj, chcę przeczytać całą.
Trochę za późno, wiesz, jakby...
Pod żadnym pozorem nie łącz go w wiadrze z wodą. Pod żadnym pozorem nie podążaj za zepsuciem.
Czekaj, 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 czekaj.
Czyli to jest zepsucie.
Okej, stary, wiesz co, bo jakby sprawa jest taka, bo jakby to są takie tipy, porady, co nie robić, jeżeli chcesz przywołać Siren Heada?
No, to jest co robić, żeby go nie przywołać.
Czyli musimy robić wszystko na odwrót, musimy robić wszystko na opak.
Aha. Nie uważasz, że on może się źle czuje? Tutaj, w tej klatce?
Właśnie, nie wiem też. Ej, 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 teraz ja się źle czuję!
O nie! O nie!
Jakby to był zły pomysł jednak, Jeżu.
Kurczę! On nam zawdzięcza przecież wolność!
Ale czemu on ma taką...
Bigo! Dobra, udało się.
Bigos? To jest...
Już się bronię, Karol!
Au!
Już się bronię!
Au!
Już się bronię!
Stary, co to jest?
Już się bronię!
To jest jakiś biały płyn dziwny.
To jest zwykły szkielet. O, ej, co to jest? Ten...
Nie wiem, ale to jest...
Weź tutaj wskocz.
Au, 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 ej, ja zaraz zginę, nie zabijaj mnie.
Ej, wskoczysz do tego, Karol?
Nie, bo ja mam dwa serduszka, nie mogę. A to strasznie zabija, od razu zacząłem umierać.
A co to boli? O!
Tak, bardzo, bardzo!
A! Ej, nie można wyjść z tego!
Ej, Jezu, nie, nie, nie!
Nie można z tego wyjść! Już jestem, mam z powrotem wszystkie rzeczy, nawet...
Wiem, widzę, ej, ale wiesz, że tego jest bardzo dużo.
O.
Jakby, to jest cała ścieżka takiego płynu.
Ej, bez kitu, cały świat się psuje.
W mleku do Knesa, musimy to jakoś ominąć.
Ej, ale czekaj, zobaczmy. Ciekawe, czy to wchodzi też pod wodę.
Tu jest woda?
Czy... Ała, ała!
Nie, to się... Nie, nie jest git, jest git, jest git.
<gasps> Ile to bije? Ile to bije?
Ej, dobra, ale no to może nie wchodź w to, Jeżu, już, wiesz, jakby to jest dobry pomysł, żebyś...
A! A! A!
Czy ty znowu nie, nie zginiesz, dobra, <laughs> przynajmniej tyle.
O, Karol, no. Nie, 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 git jest, no.
Okej. Kolejny słup, kolejny słup.
I to podpalony, czyli idziemy w dobrą stronę.
Długacze?
Co to jest?
Co to ma być? Jakby, czym to jest? To jest bardzo dziwne.
O fu, ej! Czy ty to widzisz?
Ej, dobra, co? Ej, dobra, tu jakieś... Ich jest dużo, Jeżu.
Karol?
Pomożesz mi?
Wiesz, że to od nich pochodzi to wszystko?
Ej, ej. Aha, to one to rozprzestrzeniają, to zgniliznę, to są jakieś... Ej, bo ja zaraz zginę, Jeżu, ja zaraz zginę, pomóż mi. Jeżu, mam pół serduszka.
A co ci się dzieje?
Goni mnie mały zombiak.
Uwaga! A!
On jest najgorszy.
Ja!
Dwa serduszka, trzy.
Ja! Okej, trafiłem go.
Okej, ej, one są gorsze niż ten.
Ała! Ej, pełzacz mnie bije!
Pełzacz?
Co? Nie, ej, zobacz, to one rozprzestrzeniają corruption!
Znaczy, bije pełzacza? No właśnie, tak mi się wydawało. To jest to zepsucie, co one rozprzestrzeniają.
To nie chodziło o ścierwo, że rotten flesh.
Tylko o co?
Zobacz na to.
Pokaż.
Zobacz.
To? Co to jest? Co mi rzuciłeś? Bo rzeczywiście.
To jest stary to.
To jest od nich znak, nie?
Wiesz, kiedy one są agresywne? Gdy są poza tym szlakiem, jakby.
Kiedy? Aha. O! Żyję.
Przepraszam, słuchawkowi userzy. Ciekawe, ile osób ogląda ten film o 3:00 w nocy albo gdy jest ciemno. Piszcie w komentarzach.
Ej, no właśnie, napiszcie w komentarzu wszyscy godzinę, o której oglądacie ten odcinek. Jestem ciekawy, czy ktoś ogląda później niż my gramy w to.
Czy my idziemy dalej szlakiem?
To jest...
Tak, tutaj się pali, więc chyba to jest dalej to.
My nie zawróciliśmy, nie? Bo jakby ja trochę zgubiłem się już, Jeżu, wiesz? Tak delikatnie.
Aha.
Już nie wiem gdzieś...
Ej, ktoś do mnie zadzwonił w ogóle teraz o godzinie 3:00 w nocy, no.
<laughs> Ale znasz ten numer?
Nie, nieznany.
Ej, co jeżeli to jest ktoś, żeby nas ostrzec, a ty właśnie jakby odłączyłeś się?
Co jeżeli przywołamy Siren Heada w prawdziwym życiu, też przywołując go w Minecrafcie? O nie! Ej, co to jest?
Myślisz, że tak działa?
O nie!
Bo to jest to w sztyfcie to, nie można...
Ale widzisz te No, to bez kitu.
Tak, ale to ogarnąłem, to jest właśnie stary w sztyfcie, nie możemy na to...
Karol, nie wąchaj kleju w sztyfcie nigdy.
Czy ja właśnie ci powiedziałem, nie wchodź na to i sam w to wlazłem i zginąłem.
Tak, jesteś hipokrytą, Karol.
No.
Dobra, Karol, już może do tego nie wpadaj więcej, bo po prostu to jest żałosne.
No, ty też nawzajem, okej?
Ale ja wtedy testowałem, żebyś ty nie musiał.
Jest pełno, mamy zabijać te pełzacze?
No.
A to nie jest tak, że jak zabijemy pełzacze, to się nie pojawi Siren Head czy coś?
No nie wiem, wątpię.
Jakby były wskazówki, gdzie są...
Ej, Karol.
Co jest grane?
Czy ty to widzisz? Czy to jest Siren Head?
Ale co? O!
Karol.
Nie, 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 dobra, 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 widzę! Ej, teraz widzę, co to jest? Co jest?
Nie wiem, mi to przypomina Siren Heada.
No jasne.
O nie, jeszcze zwykłe potwory.
Ej, coś to jest takiego rzeczywiście, ty?
Im więcej jest tej corruption, tym więcej jest potworów, stary.
Au! Ej, masakra, rzeczywiście jakieś pająki, takie normalne moby minecraftowe też mnie atakują tutaj teraz.
Ej, pamiętasz, co było na książce?
Bardzo dużo ich jest. To koniec, tak?
Nie, nie wkładaj nigdy do wiadra.
A, żebyśmy nie walili wiadra nigdy więcej.
Tutaj jest pomnik.
No, nie.
Tutaj jest pomnik Siren Heada.
Kurde, było tak słabo widać, ale to chyba rzeczywiście jest Siren Head.
A tutaj jest wiadro.
Jakby to są nogi.
A my mamy całe zepsucie.
Wrzucić to do wiadra?
O nie!
O czym ty mówisz?
Dostałem obrazek właśnie, stary. Na telefon mi wysyłają teraz ktoś nieznany numer jakiejś rzeczy.
Kto?
I słychać to na nagraniu nawet, ale to jest przerażające trochę, że akurat nagrywamy taki filmik.
To ci wysłali.
No i dostaję wiadomości. Ej, próbujemy tej receptury.
No nie, nie, w sensie, nie, nie wiem, mieliśmy przywołać Siren Heada, więc chyba tak. Ale nie wiem,
Czyli wrzucamy to?
czy jesteś tego pewny? To jest takie pytanie.
No ja już wrzuciłem. A ile tego musi być, myślisz?
Nie, mam 6. Wrzucić wszystko? 2, 3, 4, 5, jeszcze jeden mi zostało, Jeżu.
No, wrzucamy wszystko. I co, to się będzie teraz gotowało, czy jak?
6. A więc reasumując, to był jakiś scam, to wcale nie zadziałało. Jest już trzecia, prawie 20. Żadnego Siren Heada nie było. Przeszliśmy cały szlak, zrobiliśmy to, czego mieliśmy nie robić. A...
Ej, no, bez kitu. Ej, Karol!
Słyszysz to?
Właśnie słyszę i to widzę od razu.
On?
Ej, co się dzieje?
Okej, to jest Siren Head.
Zobacz, jaki świat się stał niespokojny od razu.
Co jest grane? Jak niespokojny. Ej, rzeczywiście bez kitu jakiś wilk atakujący.
Karol, Karol, on się chyba obudził. On się obudził!
Czy on na nas biegnie właśnie w tym momencie?
Tak, czekaj.
Ej, dobra, strzelaj do niego, strzelaj do niego!
Strzelam właśnie.
What? Co jest grane? Ej, nie podświetla się jak inne mobki.
Ej, no, bez kitu. Ej, udało mi się.
O, udało.
Zobacz.
Ej, dobra, teraz go widzimy.
Widzisz to, jaki on jest ogromny.
Ej, dobra, kozacko, teraz dokładnie widać, gdzie jest Siren Head. To jest naprawdę dobre.
Aha. Teraz da się przed nim przynajmniej uciekać!
Ej, dobrze, dobrze, wiemy, gdzie jest. Ej, weź go strzel, stary, znowu. Strzel go, nie uciekaj aż tak szybko.
Dobra, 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 dobra.
Ej, może go pokonamy, może go pokonamy.
Okej. Jest. Na pewno, ale to po co go przywoływaliśmy?
Jakby mamy łuki, możemy go trzymać. Jakby chcemy go przywołać tak, żeby ktoś inny miał problem przez niego. Myślałem, że go przywołuje.
No właśnie tak sobie myślę, żeby oddać teraz ten świat jakiemuś widzowi na przykład i go sprankować w ten sposób.
Siren Head prank mówisz, tak?
Siren Head prank, no dokładnie.
To jest coś, o co mi ludzie spamują od dawna, więc w sumie może to jest dobry pomysł.
Stary, to jest coś, co ja właśnie chciałem też właśnie pocisnąć od jakiegoś czasu.
Ej, czemu tego nie zrobiliśmy na serwerze widza? To byłoby kozackie.
No właśnie, stary.
O.
Słuchajcie, 10 tysięcy łapek i robimy razem z Karolem Siren Head Trolla. Ej, ile on ma życia w ogóle?
Strzelam, strzelam, strzelam go.
Próbujemy się do niego zbliżyć?
Nie wiem, ale pakowaliśmy w niego naprawdę dużo strzał.
Czekaj, on teraz do ciebie idzie, nie? Bang! Ej, walnąłem go z bliska.
Ostro. Z mieczyka?
Jaram się trochę. O nie, o nie, o nie, o nie.
Ej, trochę hardcore, trochę hardcore.
On przyzywa moby.
Nie żeby coś, ale nie żyję.
Co to jest?
Ja nie żyję, Jezu, ja już nie wiem, co to jest.
Karol, ostatnia misja na ten odcinek. Rozwalamy go, bo zobacz, jaki świat się stał niespokojny.
Rozwalamy go. Ja muszę go...
O nie, Spider Jockey? Stary, to są anomalie.
Co? Czemu on go zespał? Wpadł do dziury z moimi rzeczami.
Ej, ale nie można zbić też.
Ale on nie może wyjść.
Jest uziemiony, Karol, bijemy go po prostu.
Ej, dobra, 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 bo ja jestem przy jego stopach. On mnie tu nie może tknąć. Szczerze mówiąc, Jeżu, wolałem już ten moment, kiedy wydawało mi się, że to jest fake, bo nie poradzimy sobie z nim, wiesz o tym. Jakby pół godziny go bijemy.
Karol, pomożesz mi?
<laughs> Co jest? Gdzie ty jesteś?
Chodź, chodź, pomóż mi.
Ej, bo cię zgubiłem.
O, jest! Dobra, nieważne.
Co? Co jest?
No jakby...
Jezu, nie. Nie!
Karol, zawsze sobie w ten sposób radzimy.
Nie! Czy to jest twoja klasyczna skrzynka jeża?
A, dawaj, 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 nawalamy, Karol!
Nie, nie, naprawdę.
Tak się rozwala Siren Heada.
Tak się kończy każdy nasz odcinek.
Bang! Bang! I co teraz, Siren Head?
<laughs> Dobra, strzelaj, strzelaj. Ja go z bazuki. Ale on już padł?
Karol, tak się to robi, no każdy to wie, co?
Czy on?
Nie, on...
Nie, on nie padł, on tu jest!
No jest tutaj.
Ej, nawalaj Siren Heada! Bij Siren Heada!
Dobra, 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 dobra.
Skurczybyka, bij go!
No i co, Siren Head? Patrz, jak spadł.
Ej, dobra, stary, do dziury, do dziury, większa dziura.
No, pyk. Ile on ma życia?
Ej, akurat, ja się nie przejmuję. Heada, stary, on żyje i ma się chyba dobrze?
Ej, ja nie mam już ammo. Dobra, Karol, chodź tutaj. Tylko pomóż mi kopać.
No, gdzie tutaj? Jakby...
Pomóż mi kopać, Karol.
No ale, stary, już znaleźliśmy twoją skrzynkę. Zapomniałeś, że była skrzynka, a tam...
Pomóż mi kopać. Myślisz, że ja mam jedną skrzynkę?
Czemu tu masz więcej skrzynek, Jerzy? Jakby gdzieś jest jakaś dziurka i...
O, jest, jest, jest.
Ej, bo wiesz, że jakby za tobą jest creeper.
O! Bierz!
<laughs> Ej, no nie gadaj, serio więcej tego jest?
<laughs> Uwaga, mam jeszcze 8 granatów. Jeżeli to go nie wykończy, Karol, to przestajemy grać w tą grę. Jest! Jest, Karol!
O!
Dostał!
Bang, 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 bang. Dobra, Jezu, okej.
Dostał! O to w tym chodziło.
Da się pokonać Siren Heada, okej.
Karol, nie przyzywamy go już nigdy. Już nigdy.
Nie, nie, to było jakby... Czemu właściwie przywołaliśmy go w pierwszej kolejności?
Bo chcieliśmy sprawdzić, czy to działa, co?
I działa. Słuchajcie, nie róbcie tego, nie grajcie w Minecrafta o 3 w nocy, nie jedzcie zwłok i nie wrzucajcie ich do kociołków, bo to się kończy tak, że jakby wasz przyjaciel wykopuje dziwne skrzynki.
Zobaczyliśmy. Nie róbcie tego, no.
A tego nie chcecie, nie chcecie niektórych rzeczy wiedzieć o skrzynki w domkach.
<laughs> Tak, to nie było zbyt fajne, szczerze mówiąc. W ogóle ciekawe, kiedy się zmieni na dzień, Karol.
Wcale nie było.
Skoro już go pokonaliśmy.
Nie wiem, ja wziąłem potkę widzenia w ciemności, więc nie marudzę aż tak, ale jakby jeszcze trochę potrwa to noc. To by było na tyle.
Tak.
Subskrybujcie nas. Filmy codziennie i u mnie i u Jeża.
Tak, tak, tak. Aha, dokładnie.
To prawda.
To cześć!